Jesteśmy gotowi do akcji, Ryder! W strojach do latania!
To są nowe kombinezony. Kapitan i François są uwięzieni w górskiej jaskini gdzieś na mruczącej wyspie. Razem z tygrysem. Do tej misji wybieram Sky. Weźmiesz swój nowy helikopter i jako najlepszy pilot pokierujesz akcją.
Oto pies, który lata na ratunek! Tutaj jest krater! Mruczący szczyt to jednak stary wulkan. Gotowi? Uwaga! Odlatujemy! To mama i jej małe.
No wiecie, więc ten mały zanurkował do plecaka, a mama szła za nim i...
Eee, dość tych wyjaśnień. Eee, pomocy!
Trzymaj się, tygrysico! Zaraz uratujemy tygryska!
Witaj, przyjacielu. Przelecimy się? O, najsłodszy pasażer świata. Tu jesteś, słodziaku. Cały i bezpieczny. Twoja mama zaraz tu będzie. Jechali tuż za nami.
Sky, mamy mały kłopot!
Nie ma wulkanu, z którego nie wyjdziemy.
To Sky!
Sky!
Może kogoś podwieźć? Szybko!
Świetna akcja ratunkowa, Sky!
Piesek musi zrobić to, co trzeba zrobić.
Oglądaj całe odcinki Psiego Patrolu na Nickelodeon!
Dobrze, żeby plaża była czysta i bezpieczna dla wodnych żółwi. Przypłyną dzisiaj, by złożyć jaja.
I gotowe! Uwaga, żółwie morskie! Plaża jest posprzątana i gotowa!
Posprzątana? No tak, zaśmiecimy ją tak bardzo, że żółwie nawet tu nie podpłyną. Wtedy wybiorą mglistą osadę. Przeszkadza nam tylko jedno. Rocky! Ten piesek zbiera śmieci szybciej niż je rozrzucamy. Musimy go jakoś stąd odciągnąć.
O, śmieci w wodzie? Nie chciałbym, żeby żółwie w nie wpłynęły. Muszę coś zrobić. Uf! Holownik!
O? Wracajcie tu! Hej, mój komunikator! Utknąłem tu. Zbudowałem najlepszy plecak rakietowy w historii. Wszystko z odzysku! Mam tutaj miętówki. Może nie do jedzenia, ale do zrobienia gazu. Zatoko przygód, już lecę! Zielone znaczy leć!
Rocky? Skąd on się tu wziął? Kociaki, wyrzucajcie śmieci!
Nie tym razem. A to należy do mnie. Dobrze, Ryder. Odzyskałem mój holownik. W wodzie nie ma już śmieci, więc żółwie mogą przypłynąć na plażę.
Świetne wieści i dobra robota, Rocky.
Żółwie przypłynęły! Hip, hip! O, hurra!
Oglądaj całe odcinki Psiego Patrolu na Nickelodeon.
Co to za dźwięk?
Nie wiem.
Hej, to mój dron! Ha, ten pilot ciągle nie działa jak trzeba. Muszę wzmocnić sygnał i... Ale super!
Udało się!
Tak, udało! Juhu! Ojej!
Nie!
Mój skuter! Stój!
On jedzie całkiem sam! Uciekający skuter!
Ten pilot wreszcie działa jak trzeba!
Hej!
To był śnieżny skuter, a gdzie Everest?
Tu jesteśmy!
Naprawdę zmęczeni. Ech.
Wsiadaj do mnie, Jake.
Wskakuj, Everest!
Dzięki!
A teraz wszyscy za tym skuterem! Rubble, pojedź przed niego i użyj worków jako bariery.
Jasne, Ryder!
Dzięki za podwózkę, Rubble!
Żaden problem! Nie tak szybko, skuterze!
Dobra robota, Rubble.
Naprawdę bardzo przepraszam za ten bałagan.
W porządku, bo gdy sam przerabiasz pilota, to lepiej dzwoń po pomoc. <laughs> Ha? Oglądaj całe odcinki Psiego Patrolu na Nickelodeon.
Iha!
Hurra! Ahoj!
Sio, wrony, sio! Jestem strachem!
Proszę wsiadać!
<laughs> Super kostium!
Nieźle!
Ale świetny kostium!
A, dziękuję. Znaczy, tak, jest całkiem fajny! Cukierek albo psikus!
Dziadku, dzwonimy po psi patrol! Ryder, dziecko w przebraniu pająka zabiera wszystkie słodycze!
Zajmiemy się tym. Nie ma pająka, z którym sobie nie poradzimy.
Przestań ty, ty, kimkolwiek jesteś w tym strasznym kostiumie pająka.
O, o, uciekajmy stąd, kociaki!
Wow! Sieć!
Jej, złapali nas!
Rubble, przyjedź tutaj z dźwigiem. Musisz wyciągnąć wielkiego pająka z piankowej sieci.
Ła! Dobrze, że to nie prawdziwy pająk, bo byłoby naprawdę strasznie.
Uuu, to cukierek! Muszę go mieć! O, o. Moje słodycze! Nie!
Och, dziękuję, Ryder. Napracowaliście się z pieskami, żeby uratować nasze przyjęcie na Halloween.
Nie ma sprawy, bo gdy brakuje wam słodyczy, to zawsze dzwońcie po pomoc. Oglądaj całe odcinki Psiego Patrolu na Nickelodeon.
O, złoty relikt zniknął.
Uwaga! Niech każdy go poszuka!
Ryder, Carlos, znalazłem! Tu są jakieś ślady.
Jeszcze nigdy takich nie widziałem.
Wow! Ale ma wielkie łapy!
Relikt zaginął, a jakieś zwierzę zostawiło te ślady. Wielka łapa zabrał nasz skarb.
Nie wiemy, co to takiego, ale wiemy, że ten złoty relikt powinien być w muzeum. Musimy go odzyskać.
Ryder, widzę, jak coś błyszczącego porusza się w drzewach.
Ten dźwięk to Mandy! Ona ma kłopoty!
O nie! To wielka łapa! Mandy, pomogę ci!
Kolumna! Zaraz wpadnie do rzeki! Sky, dasz radę ją złapać?
Chwytak!
Słuchajcie, spójrzcie na te znaki łap na kolumnie. Są takie same jak te dziwne ślady.
Więc tych śladów nie zrobiła żadna wielka łapa, tylko kolumna? Z pomocą małpek.
Dzięki, że uratowaliście tę kolumnę, Ryder.
Nie ma sprawy, bo gdy masz kłopoty, to... Po pomoc! Oglądaj całe odcinki Psiego Patrolu na Nickelodeon!